Podstawowym zadaniem Excela jest działanie na liczbach, działania matematyczne, czyli takie jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, potęgowanie i wiele innych oraz jeszcze funkcje, ale w tym przypadku zajmiemy się tylko najbardziej podstawowymi działaniami. Także jak tutaj mamy dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, potęgowanie. Każde z nich ma swój znak, który trzeba znać. Dodawanie i odejmowanie są dość oczywiste, to jest znak plus i minus. Mnożenie ma znaczek gwiazdki, znajduje się na klawiaturze nad ósemką. Dzielenie to jest taki ukośnik pod górkę, zazwyczaj jest koło pytajnika. I potęgowanie to jest taki daszek, który znajduje się nad szóstką. Trzeba wiedzieć jeszcze, że Excel wykonuje zadania w odpowiedniej kolejności. Tak jak matematyka nas nauczyła. Najpierw są wykonywane zadania w nawiasach, potem potęgowanie, a następnie mnożenie i dzielenie oraz odejmowanie, dodawanie i odejmowanie. I tej kolejności trzeba się trzymać. Trzeba o niej pamiętać. Kolejną rzeczą, którą trzeba wiedzieć, w zasadzie jak mantrę będę powtarzał cały czas, że wszystkie działania rozpoczynają się od znaku równa się i nie ma żadnego wyjątku od tej reguły. Krótko mówiąc, jeżeli będziemy cokolwiek liczyć, jakiekolwiek funkcje pisać, zawsze wpisujemy znak równości. No to przechodzę do arkusza o nazwie przykład. I tutaj mamy przykład, jak należy działać, jak należy zrobić działanie. Tutaj będziemy dodawać A plus B, czyli 10 do 3. Niżej sobie zrobię działanie, które jak nie należy robić działania, czyli powiedzmy chciałbym dodać 10 do 3, czyli piszę równa się 10 plus 3 po prostu. Jak uważam, że wszystko jest napisane, klikam Enter. Excel oczywiście to liczy, liczy to poprawnie. Problem polega na tym, że on nie wie, o które 10 i o które 3 mi chodzi. O jakieś 10 i jakieś 3, czyli jeżeli coś tu się zmieni, na przykład trójkę zmienię na dwójkę, tak, to oczywiście wynik tu jest cały czas 13, a ja bym chciał zrobić takie działanie, które będzie dodawać zawartość tej komórki do zawartości tej komórki, a nie jakieś 10 plus 3. Usunę sobie to 13. I teraz tak, aby dodawać zawartości komórek, to wpisywaliśmy tak jak 10 plus 3, ale żeby dodać z konkretnych komórek, to musimy korzystać z adresów. Czyli najpierw wpisuję równa się, następnie adres tej komórki i następnie dodam adres tej komórki. Czyli piszę A2, czyli adres komórki, gdzie znajduje się cyfra 10, następnie wpisuję plus i wpisuję adres komórki, gdzie się znajduje 2, czyli B2. Jak już jest to, o co mi chodzi, klikam Enter. Dla praktyki zrobię to samo dla tych równań poniżej. Znowu wpisuję równa się. Następnie tu, gdzie jest jedenastka, czyli A3 plus tam, gdzie jest dwójka, B3. Przy czym trzeba zwrócić uwagę, żeby nie dodawać tej dwójki, tylko tą konkretną tu poniżej. Wpisując, Excel automatycznie koloruje na niebiesko pierwszy element, na zielono drugi. Jakbyśmy dodawali więcej elementów, to inne kolory by weszły w grę. Ok. Następna rzecz, żeby odjąć od siebie A minus B, to piszę A i teraz A2 minus B2, czyli to minus to. Enter. Jest to dość uciążliwe. Za każdym razem, gdybym miał wpisywać adresy komórek, no to bym się w końcu pomylił albo byłoby to żmudne i niewygodne. Jest prostszy sposób, żeby te adresy komórek się niejako same wpisywały. Zawsze nieśmiertelne równa się muszę wpisać. I teraz prostszy sposób, czyli klikam po prostu w tą komórkę, o którą mi chodzi i adres się jej wstawia samodzielnie. Jak kliknę źle, na przykład gdzieś tu, to adres tej złej komórki się wstawi, czyli nie ma żadnego sprawdzenia poprawności. Wskazuję taką komórkę, jaką mi chodzi, na przykład tą jedenastkę i wpisuję się adres A3. Następnie z ręki wpisuję działanie, czyli powiedzmy, a tu miał być minus, przepraszam, to minus i drugą komórkę klikam i znowu muszę uważać, żeby nie kliknąć gdzieś obok, bo znowu mi się zmieni adres komórki. Więc klikam tą jedną konkretną i klikam Enter. Dla praktyki zrobimy sobie jeszcze na przykład nawiasy. Czyli piszę równa się, otwieram nawias, to muszę zrobić z klawiatury, następnie wciskam tu, gdzie jest A, następnie plus B, zamykam nawias, gwiazdka, czyli mnożenie i z ręki 2. Wynik jest 24. Także w ten sposób można w miarę szybko liczyć rzeczy w Excelu. Myślę, że dobrym treningiem byłoby wykonanie pozostałych brakujących równań i samodzielnie. Kolejną rzeczą, jeżeli nie jesteśmy pewni, co wpisaliśmy tutaj, to możemy zawsze spojrzeć w pasek formuł. W pasku formuł są poszczególne <clears throat> rzeczy, które wpisywaliśmy. Jeżeli chcielibyśmy spojrzeć na wszystkie równania, a wszystkie te równania, które tu wpisujemy, ale nie na wyniki, tylko na równania, takie jak tu, możemy skorzystać z kombinacji klawiszy Ctrl tylda. Taka falka znajdująca się pod Escape na klawiaturze, pod klawiszem Escape, zazwyczaj po lewej u góry. Jeżeli przytrzymam klawisz Ctrl i dam tylda, otrzymuję widok Otrzymuję widok formuł, a nie widok wyników. Także możemy na bieżąco patrzeć, co dodaliśmy w poszczególnych kolumnach, komórkach. Dość, dość przydatna sprawa. Ja przejdę do normalnego widoku. I do następnej rzeczy, czyli kopiowanie. W poprzednim przykładzie uczyliśmy się, jak to wykonać. Problem polega na tym, że gdybyśmy chcieli te same wyliczenia powtórzyć dla wszystkich pól, to zajęłoby to nam naprawdę długo. Jeżeli mamy taką konsekwencję działań, że dodajemy jedną kolumnę do drugiej kolumny, bądź mnożymy, bądź dzielimy, ale zawsze dwie kolumny najczęściej są one równoległe, to wtedy wystarczy pierwsze działanie wykonać, tak jak ja to tu zrobiłem, widać, jest A2 plus B2, czyli ten element plus ten element, i łapię za kwadracik tutaj po prawej, pojawia się taki plusik i przeciągam w dół. Wykonują się działania samodzielnie. Tutaj jedenastki mogą być mylące, przy czym jedenastki występują dlatego, że na przykład 7 plus 4 jest 11, ale 5 plus 6 również jest 11, więc liczby są po prostu dobrane w ten sposób, że cały czas wychodzi wynik 11. Następne mogę również przeciągnąć i automatycznie zostaną policzone. Na przykład weźmy ostatni przykład, to jest 0 minus 11, no to jest minus 11. Tak samo mogę pozostałe elementy zrobić. I oczywiście nikt mi nie broni, żeby zaznaczyć wszystkie te cztery brakujące i przeciągnąć w dół. Wyliczenia zostaną również przeprowadzone poprawnie. Także najważniejsze jest, żeby, jak w poprzednim przykładzie, pierwszy przykład zrobić dobrze, a potem przeciągnąć. Jest to dość, dość skuteczne.